Modele, które zwykle Narodowy Bank Polski stosuje do projektowania tych podstawowych wielkości, chociaż oczywiście pokazują bardzo poważne zwolnienie, nie są tak katastroficzne, jak to się czasami w mediach pokazuje. My przewidujemy, że spowolnienie będzie cały czas nie większe niż w granicach lekko poniżej dwóch procent, dwa procent nie więcej. Dyna-, wierzymy w dynamikę polskiej gospodarki, wierzymy w drugą połowę roku. Drugi kwartał niewątpliwie będzie, jest najgorszy, ale nawet najbardziej pesymistyczne nasze modele nie schodzą poniżej jeden przecinek siedem, jeden przecinek sześć. Myślę, że będzie koło dwóch, a jestem pełen optymizmu, zawsze liczę na to, że więcej. Natomiast na pewno będzie, tak jak pan premier zresztą już to mówił, bardzo silne odbicie w górę. To jest charakterystyczka tego kryzysu jest inna niż finansowego, poprzedniego czy innego. Tutaj po opanowaniu choroby, czy po przejściu jej szczytu, będzie bardzo silne odbicie konsumpcyjne, inwestycyjne. No, gospodarka skoczy bardzo szybko w górę i będzie odrabiać straty. Podobnie gospodarka niemiecka, z którą mamy najwięcej kontaktów, i w ogóle europejska. Także dwa tysiące dwudziesty pierwszy już powinien być moim zdaniem bardzo dobry. Lepszy niż to przewidywaliśmy, ale wszystko jest oczywiście w ramach pasma ryzyka. Ale jak mówię, najbardziej pesymistyczne prognozy nie przewidują nasze N B P U dla Polski, no tych, w żadnym wypadku wejścia w recesję, co się w mediach czasami pojawiło, to w żadnym wypadku. Nawet w gospodarkach europejskich tylko, no włoska gospodarka to oczywiście, ale recesja będzie czymś rzadkim.